Witam Ciebie w piątym module kursu Relacje. W tym module najważniejsza relacja, czyli relacja ze sobą. Jeżeli chcesz pracować z relacjami w Twoim życiu, relacja z Twoim partnerem, dziećmi, rodziną, przyjaciółmi, to rozpoczynasz od pracy z relacją z samą sobą. I najważniejsza relacja, którą budujemy, to jest miłość do siebie. Jeżeli chcesz żyć w zdrowych relacjach, relacja to jest kochanie innych bezwarunkowo, bez oczekiwania, że nam ktoś coś masz, ma też dać. To się tylko wtedy stanie, kiedy ty pokochasz siebie bezwarunkowo, czyli miłość do siebie. Nie jesteśmy w stanie podzielić się miłością, dać tej miłości innym, jeżeli w środku jej nie mamy. Dlatego też tak bardzo ważna jest praca z miłością do siebie, <laughs> czyli właśnie pokochanie siebie. W tym module webinar o tym, o sposobach. Dziwnie brzmi, może nie o sposobach, ale jak z jogicznego punktu widzenia, jak pokochać siebie. Tu będą jogiczne mm, narzędzia, sposoby i nie tylko. Również kryja, która tworzy miłość do siebie, dosłownie tak się nazywa kryja, i medytacja, w której uczysz się kochać bez zobowiązań, bez tego, że ktoś ma ci coś dać, bez mm, przyzwyczajania się, czy bez takiego mm, uzależniania się od innych, tylko to będzie taka czysta, bezwarunkowa miłość, która spowoduje, że będziesz żyć w prosperity, w obfitości, w miłości i twoje relacje będą w równowadze. Zapraszam Ciebie do tego modułu. Satnam.